Nie masz pomysłu na pierwszą karierę w E A F C dwadzieścia sześć? Nie wiesz, który klub wybrać, aby twoja kariera opowiadała jakąś ciekawą historię? Które kluby najlepiej nadają się do Back to Glory na początku FIFA? O tym będzie ten materiał, więc łapka w górę dla zasięgów i lecimy z tematem. Okej, dzisiaj mam dla was sześć propozycji na pierwszą karierę w E A F C dwadzieścia sześć. Oczywiście traktujcie ten ranking subiektywnie, to jest tylko mój wybór, moja propozycja. Wy być może znajdziecie jakiś fajny pomysł, albo może już teraz gracie jakąś ciekawą karierę. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu, który klub wybraliście do pierwszej kariery, a ja lecę już z pierwszą propozycją. Zdecydowanie klub, którym zamierzam grać pierwszą karierę, jest Andora, czyli klub z niewielkiego państewka na pograniczu francusko-hiszpańskim, który wraca do FIFA po rocznej przerwie. Jak można się domyślić, jest to najlepszy klub w Andorze, mimo że nie występuje w andorskich rozgrywkach, tylko w strukturach hiszpańskich. A więc pod tym względem bardzo przypomina Monaco z Francji, ale to nie koniec podobieństw, no bo też Andora słynie z tego, że tam są niskie podatki, podobnie jak Monaco. Ale robi się jeszcze ciekawiej, bo od dwa tysiące osiemnastego roku właścicielem tego klubu jest firma, której prezesem jest Gerard Piqué, czyli były piłkarz F C Barcelony. I ogólnie już kilka lat temu Piqué zapowiadał, że chciałby Andorę doprowadzić do Ligi Mistrzów. Przy okazji można też grać bardzo fajne derby z Athletic Bilbao czy Realem Sociedad. Sam klub znajduje się w górach, no bo najniższe punkty tego państwa są położone na mniej więcej ośmiuset pięćdziesięciu do dziewięciuset metrach i na stadionie tego klubu odbywają się mecze reprezentacji Andory. Także moim zdaniem tutaj jest sporo argumentów za tym, żeby to była super kariera. Myślę, że do takiego klubu można ściągać jakichś młodych zawodników Barcelony, czy na przykład trenerów związanych z Barceloną. Wiecie, żeby to jakoś połączyć z tym, że właścicielem jest Gerard Piqué. Ewentualnie ściągać jakichś już wiekowych zawodników, którzy no, będą kończyć karierę za niedługo grając w Barcelonie, czy też grali wcześniej w Barcelonie. Kolejną alternatywą na pierwszą karierę jest ekipa Caen F C z drugiej ligi francuskiej. Ogólnie na pierwszy rzut oka to nie jest jakiś klub, który szczególnie się wyróżnia. Łącznie grali przez osiemnaście sezonów w pierwszej lidze francuskiej, ale ostatni raz w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ale najistotniejsze jest to, że rok temu, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, większościowym właścicielem tego klubu został Kylian Mbappé. Tak jest, piłkarz Realu Madryt. No i to jest idealny scenariusz na to, aby z Caen stworzyć wielki klub, w którym ostatecznie Kylian Mbappé zagra jako grający właściciel. I Kyliana możemy ściągnąć na jakimś późniejszym etapie kariery albo jeszcze przed rozpoczęciem kariery za darmo. Tak, żeby Kylian po prostu pomógł rozwinąć swój klub od samego początku. No i też można ściągnąć jego brata, Ethana. Sam klub znajduje się na samej północy Francji, więc tutaj można ściągać zawodników i z Anglii, i z krajów Beneluxu. Lecimy dalej, propozycja numer trzy. Luton Town. Ostatnie piętnaście lat tego angielskiego klubu to prawdziwa przejażdżka po kolejce górskiej. No bo tak, w dwa tysiące czternastym roku oni grali na piątym poziomie rozgrywkowym, czyli nawet tego klubu nie było w FIFA. I już niecałe dziesięć lat później, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim, zjawili się w Premier League, ale tylko na rok i zaliczyli dwa spadki z rzędu. W tym sezonie ponownie grają w trzeciej lidze, no i cóż, trzeba ich po prostu odbudować. Propozycja numer cztery to propozycja z Niemiec, a konkretnie północnych Niemiec. Przenosimy się do portowego Hamburga, bo tam trzeba rozwinąć klub Hamburger Sportverein. Gdy H S V spadało w dwa tysiące osiemnastym roku po raz pierwszy w historii do drugiej ligi, nikt nie przypuszczał, że ten klub, ten wielki klub, będzie potrzebował aż siedmiu sezonów, aby wrócić do Bundesligi. W swojej historii zdobyli trzy razy Mistrzostwo Bundesligi i trzy razy Puchar Niemiec. Ale najistotniejsze jest to, że aż pięć razy w przeszłości ten klub grał w finałach różnych europejskich pucharów, w tym dwa razy w Pucharze Europy. W latach osiemdziesiątych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku w wielkim finale na Santiago Bernabeu w Madrycie przegrali z Nottingham Forest zero do jednego. Ale już trzy lata później w finale Pucharu Europy pokonali Juventus w Atenach. I powolutku zmierzamy do końca. Propozycja numer pięć to propozycja spoza lig top pięć. A chodzi mi o F C Porto. Jest to oczywiście jeden z trzech najlepszych klubów Portugalii, więc dosyć szybko powinniśmy zdominować rozgrywki krajowe. Ale nie o to w tym chodzi, no bo przede wszystkim F C Porto to jest ostatni klub spoza lig top pięć, który zdobył Ligę Mistrzów. Miało to miejsce w dwa tysiące czwartym roku, kiedy trenerem tego klubu był Jose Mourinho. Ale ogólnie Porto zdobyło Puchar Europy aż dwa razy. Pierwszy raz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, wygrywając finał w Wiedniu z Bayernem Monachium. Wówczas w bramce F C Porto znajdował się Polak Józef Młynarczyk. A obecnie mamy dwóch Polaków F C Porto, czyli duet środkowych obrońców Jakub Kiwior i Jan Bednarek. Myślę, że fajnym pomysłem byłoby także ściągnięcie jakiegoś bramkarza, żeby właśnie nawiązać do Młynarczyka. Kto wie, może Wojtka Szczęsnego z Barcelony? Jak dla mnie to jest bardzo ciekawa alternatywa. Plusem F C Porto jest to, że mają autentyczny stadion, no i myślę, że to też jest ciekawy pomysł na karierę Back to Glory, aby ponownie zdobyć Puchar Europy jako klub spoza top pięć, top pięć lig oczywiście. No i na sam koniec muszę coś zaproponować z polskiej ligi, a tutaj pójdę raczej w klasykę, bo zwykle jeżeli gram pierwszą karierę z polskiej ligi, to wybieram po prostu Beniaminków. I wybieram tutaj najbardziej utytułowany klub spośród tych trzech, które awansowały do Ekstraklasy. Chodzi mi oczywiście o Arkę Gdynia. Gdy ostatni raz Arka była w Ekstraklasie w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego, to aż trzy razy doszli do finału Pucharu Polski, raz wygrywając. Myślę, że to całkiem ciekawy wybór, tym bardziej, że możemy też grać ekscytujące derby z Lechią, czy derby Pomorza z Pogonią Szczecin. Ale myślę, że wybór Niecieczy czy Wisły Płock również jest całkiem atrakcyjny. I to już wszystkie moje propozycje na dziś. Do pierwszej kariery na pewno znalazłoby się dużo więcej klubów, które warto prowadzić na początku E A F C dwadzieścia sześć. No ale właśnie, z tego powodu napisz swoją propozycję w komentarzu, jestem ciekaw, co zaproponujecie.
No i też zapraszam na kolejne materiały z trybu kariery, który planuję intensywnie ogrywać w ramach edycji E A F C dwadzieścia sześć, więc na pewno sporo materiałów na moim kanale się pojawi. Też polecam różnego rodzaju shortsy, które wypuszczam na kanale na YouTubie, związane nie tylko z karierą, ale i z Ultimate Team. Z mojej strony to wszystko, dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Dziękuję również wszystkim wspierającym na Patronite i Tipply. To dzięki wam mogę poświęcać swój wolny czas na tworzenie coraz lepszych materiałów. A jeżeli chcesz dołączyć do grona patronów, to sprawdź odpowiedni link w opisie.